Nic mu nie zrobi. Pchnięcie również nie. Uderzenie również nie jest w stanie mu zaszkodzić.
Będę.
Miecz nie jest w stanie takiej zbroi zniszczyć. Moi drodzy, to jest miecz jednoręczny, używano również półtoraręczny. Miecze były bardzo drogie i każdy miecz chciał posiadać. Dlaczego miecze były droższe od innych broni? Przede wszystkim, aby wykonać miecz, potrzebowaliśmy prawdziwego fachowca. Musiał być dobrze wyważony, zrobiony z bardzo dobrej, z bardzo dobrej jakościowo stali. Musiał być zrobiony po prostu z dobrego materiału. Zobaczcie, gdy miecz złapiemy tu na środku, jeżeli on jest dobrze wyważony i go podrzucimy, on wpada nam do ręki. Jeżeli miecz nam się w jakiś sposób odegnie, on zawsze wraca do swojej pierwotnej formy. Jednak tak jak powiedziałem wam wcześniej, miecz, którym walczyło się dość wygodnie, bo był dobrze wyważony, nie mógł takiej zbroi zniszczyć. Aby pokonać Olafa, potrzebowaliśmy chociażby takiej broni jak na przykład topór. Topór jednak, zobaczcie, całą ciężkość ma skupioną w tym miejscu, a my trzymamy go z drugiej strony. Tak więc kilka silnych uderzeń faktycznie może powalić Olafa, jednak nas bolą nadgarstki, barki i nie możemy dalej walczyć. Stąd też e, bitwy trwały czasem długo i władanie toporem mogło być dość nieprzyjemne. Dzisiaj odbywają się różne rekonstrukcje dawnych bitew, jednak one mają taki wspólny mianownik, że na większości z nich zakazana jest ta broń. Broń łańcuchowa, kiścień, bo czasem była cała tak jakby kiść tych łańcuchów, odważników tylko zwykłych metalowych. Mogło być ich nawet siedem. Morgenstern, możecie kojarzyć nazwę, po niemiecku znaczy to poranna gwiazda. Czasami była tylko sama kula, czasem nabita kolcami. Dlaczego ta broń jest tak niebezpieczna i nie można jej dzisiaj używać podczas zwykłych rekonstrukcji? Otóż nigdy nie wiemy, jak ta kula się zawiąże. Zobaczcie, możemy zasłonić się tarczą, a ona może uderzyć nas w tył głowy. Hełmu nam nie zniszczy, ale może spowodować bardzo rozległe obrażenia wewnętrzne i zdarzało się, była taka sytuacja, że jeden z rycerzy, który walczył po prostu podczas rekonstrukcji w czasach współczesnych, otrzymał uderzenie właśnie tą bronią i na szczęście po trzech dniach obudził się w szpitalu, szczęśliwie nic się nie stało. Tak czy siak trzeba na to uważać.